Siema, z tej strony Dominik, a w dzisiejszym odcinku opowiem sobie o tym, kim jest Me at the zoo Guy. Zapraszam do oglądania. dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące piątego roku o godzinie dwudziestej dwadzieścia siedem został opublikowany legendarny i uznawany jako oficjalny pierwszy filmik na YouTube. Do tego czasu zebrał ponad sto siedemdziesiąt milionów wyświetleń, a sam kanał twórcy zebrał prawie dwa miliony subskrypcji, nie mając przy tym żadnego innego filmu na kanale. Sam w sobie filmik raczej jakoś wyjątkowy nie jest. Bohater filmiku zwyczajnie opowiada o słoniach, które są z tyłu niego, a konkretniej mówi o tym, jak to bardzo mają długie trąby. Jednak historia tego filmiku, jak i jego bohatera to już całkiem inna sprawa, więc myślę, żeby było wszystko bardziej zrozumiale, lepiej opowiedzieć ich historię od początku. Dla niektórych to pewnie będzie zaskoczenie, a dla niektórych to będzie całkiem oczywisty fakt, ale warto powiedzieć, że na tym filmiku oczywiście znajduje się jeden ze współzałożycieli YouTube'a, który nazywa się Jawed Karim. Urodził się dwudziestego ósmego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku w Niemczech. No a w sumie na ten czas to bardziej w N R D, a dokładniej w Merseburgu, czyli aktualnie ma czterdzieści jeden lat. Jego ojciec, Naimul Karim, pochodzi z Bangladeszu. Wiadomo, że był badaczem w amerykańskiej korporacji trzy M. Z kolei jego mama, Christine Karim, jest niemieckim naukowcem biochemii na amerykańskim uniwersytecie w Minnesocie. Wracając do samego Jaweda, to stereotypowo, jak przystało na człowieka sukcesu, oczywiście przerwał swoją naukę na uniwersytecie, aby pójść do pracy, a konkretnie do PayPala, i była to jedna z jego najlepszych decyzji w życiu, bo właśnie tam, w dwa tysiące drugim roku, poznał pozostałych współzałożycieli YouTube'a, Chada Hurleya i Steve'a Chena. A żeby było śmiesznie, to trochę niepotrzebnie śpieszył się z ukończeniem magistra, ale do tego przejdziemy później. W dwa tysiące drugim roku PayPal został zakupiony przez eBay za półtora miliarda dolarów. W związku z tym Jawed otrzymał już wtedy kilka milionów dolarów i również trójka panów rozmawiała już o założeniu innej firmy. Często spotykali się późnymi wieczorami w restauracji lub w mieszkaniu Jaweda na tak zwanej burzy mózgów. Poskutkowały one, co warto podkreślić, pomysłem Jaweda na to, aby stworzyć serwis do udostępniania wideo. Przy czym warto oczywiście podkreślić, że wkład dwóch panów pozostałych był oczywiście niezbędny, aby przekształcić ten surowy pomysł w to, co później stało się YouTube'em. Rzeczniczka YouTube również powiedziała, że geneza serwisu wiązała się z wysiłkiem wszystkich trzech założycieli. No i jak się pewnie domyślacie, oczywiście panom udało się stworzyć w końcu YouTube. Odeszli z PayPala na początku dwa tysiące piątego roku, a stronę oficjalnie wprowadzono czternastego lutego. I właśnie wtedy wraz z początkiem serwisu Jawed podjął decyzję, że chce się teraz skupić na szkole, a dokładniej na zdobyciu magistra informatyki na Stanford. W związku z tym nie pobierał pensji, żadnych świadczeń, ani nawet nie miał formalnego tytułu, więc oficjalnie nie był pracownikiem YouTube'a, a jedynie takim nieformalnym doradcą. Dodatkowo również jego udziały w firmie zostały znacznie zmniejszone. Wspólnie uznali, że tak będzie po prostu sprawiedliwiej, no i nie ma się co dziwić, bo dwóch pozostałych współtwórców teraz się skupiało na platformie, a Jawed jak wcześniej mówiłem, na nauce. Sam profesor informatyki w Stanford powiedział, że ta decyzja Jaweda była naprawdę niezwykła. Jestem pod wrażeniem, że biorąc pod uwagę jego sukcesy w biznesie, zdecydował się przeprowadzić tutaj program magisterski. Tradycja tutaj zmierza w innym kierunku. Powiedział, wskazując na przykład na założycieli Google i Yahoo, którzy opuścili Stanford dla świata biznesu. No i okazało się, że tak w sumie to nie była najlepsza decyzja. Oczywiście nie było tragedii, bo poszedł na jedną z najbardziej prestiżowych uczelni na świecie i można powiedzieć, że już wtedy był praktycznie ustawiony do końca życia. Ale jednak gdyby poczekał rok później ze swoją decyzją, to mógłby zostać naprawdę obrzydliwie bogaty. Bo właśnie pod koniec dwa tysiące szóstego roku Google kupiło YouTube'a, a dokładnie za miliard sześćset pięćdziesiąt milionów. Oczywiście Jawed jakoś źle nie wyszedł, bo otrzymał ponad sto trzydzieści siedem tysięcy akcji, które były wyceniane na około sześćdziesiąt cztery przecinek sześć miliona dolarów. Tyle, że mógł mieć znacznie więcej, zważywszy na to, że akcje jego kolegów były warte kolejno ponad trzysta czterdzieści pięć milionów dolarów oraz ponad trzysta dwadzieścia sześć milionów. No i w sumie tak się skończyła jego historia z YouTube'em, ale warto też wspomnieć o filmiku, dla którego tak właściwie się wszyscy zebraliśmy, więc trochę opowiedzmy sobie też o Me at the Zoo. Me at the Zoo był po prostu jednym z pierwszych filmików testowych, tym bardziej podkreśla to fakt, iż YouTube w tym czasie był dopiero miesiąc przed wystartowaniem z publiczną wersją beta, a sama oficjalna wersja YouTube'a wystartowała dopiero w listopadzie dwa tysiące piątego roku. Więc nie ma sensu doszukiwać się jakiegoś większego znaczenia filmiku. No i to by w tym odcinku było na tyle. Jeżeli Ci się podobało, to bardzo się cieszę. Zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama i grupę na Facebooku, gdzie najłatwiej się ze mną skontaktować, oraz na Discorda, do których link znajdziecie w opisie. No i również czekam na kolejne propozycje. Na razie, cześć. Yo!